Witajcie! W dzisiejszym filmiku zaśpiewam wam o Sera I Can't Be The Only One i do tego przyłączoną piosenkę o Xbox Series X. Dobrze, to zaczynamy. Już nie kup Xbox Series X. Już nie kupujcie Xboxików. Podgłośnij sobie dźwięk, żeby było lepiej. Było lepiej, żeby było słychać mnie, mnie. I już nie kupuj Xbox. Nigdy nie wolno kupować tej głupiutkiej konsoleczki, już nie kup. On już umarł dawno temu i nie, i nie istnieje, i nie, i będzie. Nie wolno kupować ani grać na Series X, za to cię zamknę w paczkoma, w paczkomacie zamknę cię. Jeżeli będziesz grał na Xboxiku Series X, to cię zamknę w paczkomacie i nigdy cię nie wypuszczę. Będziesz tam zamknię, zamknięty i nie uciekniesz. Nie u, nie uciekniesz nigdy stąd. Podpal proszę Series X-aka i już nigdy go nie kupuj. Włóż patyczek do wentylacji i kręć wentylacją cały, cały dzień. Kręć wen-, wentylatorem, kręć przez cały dzień, a najlepiej to go nie kup. Nie kup, no bo jedzie X. Przepraszam, że nie, niewyraźnie powiedziałem tu i nie wolno kupować Xboxów. Series X już umarł już. Nigdy nie, nie wol, nie wolno grać na Series X. Nie wol, nie pozwalaj grać na ser. Kiedy już nie będą produkować Series X-aków i już nie. Kiedy wreszcie go nie będą produkować, bo czekam na to od wielu lat. Nareszcie, że nie kupujemy Xboxów S. On już umarł dawno temu mu i już nie będzie istniał. Dobrze, zaśpiewałem wam całą piosenkę. Jeśli wam się podobała, dajcie łapki w górę i napiszcie wyniki w komentarzach. Zapraszamy was na pozostałe odcinki z naszego kanału. Cześć i do usłyszenia. Trzymajcie się zdrowo. W nagrodę na ekranie dam wam taką uśmiechniętą buźkę.